Mecenas Anita Swacha razem z nami w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani mecenas, już zdążyliśmy się ubawić tutaj z Kubą, bo oczywiście jest z nami w naszym studiu Lusia, czego państwo nie widzą i nie słyszą, bo Lusia jest bardzo grzeczna. No i tak się zastanawiamy, czy jak pies czarny, to mu jest bardziej ciepło, czy też nie i czy <laughs> to umaszczenie wpływa na to, jak on tę temperaturę odczuwa. No i oczywiście pojawiła...
Ciekawe, jakie umaszczenie ma pies pani mecenas.
No rudy, oczywiście, że rudy. Od całego, od nosa do ogona, cały jest rudy.
Chciałam quiz zrobić, wiesz? <laughs> A ty mi to tak popsułeś. Szyki. No dobrze, pani mecenas, ale my się dzisiaj spotykamy w zupełnie innej kwestii i temat bardzo poważny, bo o porwaniach i uprowadzeniach rodzicielskich mówić będziemy. No bo choć w powszechnej świadomości to porwanie kojarzy się głównie z jakimiś przestępstwami dokonywanymi przez obcych sprawców, to przecież uprowadzenie czy porwanie dziecka przez rodzica jest poważnym problemem zarówno w Polsce, jak i na świecie. Ale może najpierw na początek w ogóle rozróżnijmy te definicje. Uprowadzenie dziecka, a porwanie rodzicielskie, bo to nie są dwie takie same rzeczy.
A nie są, a potocznie tak naprawdę używamy zamiennie, zupełnie nie mając świadomości tego, że jedno z tych określeń to przestępstwo, a drugie nie.
Mhm.
I przestępstwem jest uprowadzenie. Natomiast porwanie, mimo że brzmi dużo bardziej dla mnie drastycznie, to przestępstwem nie jest.
Drastycznie.
I to jest ciekawe. I jaka jest różnica?
Mhm.
Różnica jest przede wszystkim w przypadku rodziców, bo na tej płaszczyźnie będziemy o tym rozmawiać, jest przede wszystkim polega na tym, że ten, który porywa dziecko, ma pełną władzę rodzicielską. Ten, który uprowadza, jego władza rodzicielska, czyli prawa rodzica są co najmniej ograniczone, zawieszone lub jest pozbawiony tej władzy. I na tym polega cała różnica i dlatego uprowadzenie rodzicielskie to delikatniej brzmiące, ale będące przestępstwem stypizowanym w kodeksie karnym w artykule 211, dotyczy tych rodziców, którzy pełnych praw rodzicielskich, pełnej władzy nie mają.
Ale chce pani przez to powiedzieć, że jedno z rodziców, no użyję tego słowa, porywa dziecko, zabiera na przykład na wakacje, nie odzywa się do drugiego rodzica, znika, kontakt się urywa i właściwie to nic mu nie grozi za to?
Grozi mu tylko na kanwie kodeksu rodzinnego, a mianowicie porwanie dziecka jest rażącym, podkreślam, rażącym naruszeniem władzy rodzicielskiej, czego konsekwencją w dalszym ciągu może być w dalszym czasie, może być właśnie pozbawienie władzy, bo to jest jeden z tych elementów, który uderza bezpośrednio w małoletniego, w dziecko. Oczywiście argumentacje są różne. Z jakimi sytuacjami się spotykałam?
Porwałem, bo u mnie będzie temu dziecku lepiej. I ja myślałem, że u mnie, ponieważ ja mam ładniejszy dom, lepszą sytuację materialną, to ja stworzę lepsze warunki. Matka wariatka, albo matka niefajna, albo ojciec niefajny i nawzajem tak się strony tutaj obrzucają. W związku z tym dla dobra dziecka ja je porwałem, żeby mu się lepiej żyło. Nie ma takiej sytuacji, żeby dziecku będzie lepiej się żyło, jeżeli jest pozbawione kontaktu z drugim rodzicem. To jest pierwszy grzech rodziców w rozstaniu, który popełniają, alienując od, to słowo takie bardzo popularne, którego nie lubię, ale pozbawiając kontaktu, styczności z drugim rodzicem. Nigdy to nie będzie zgodne z dobrem dziecka, poza oczywiście ekstremalnymi przypadkami, o których też mówiliśmy, gdzie jest przemoc, gdzie jest jakieś zagrożenie życia i zdrowia dziecka. W każdym innym wypadku dziecko potrzebuje dwójki rodziców.
A kiedy dochodzi do tych porwań rodzicielskich najczęściej, gdy dwóch opiekunów prawnych dziecka walczy o przyznanie mu pełnej opieki nad dzieckiem?
A często takie sytuacje mają miejsce na początku drogi rozstaniowej, gdy jesteśmy na początku procesu i tak naprawdę strony mówią tak: ja jestem takim samym ważnym rodzicem jak ty. To ja będę, jak dziecko mieszkało z tobą, to ja sobie teraz odbiorę je z przedszkola i nie odprowadzę, będzie mieszkać ze mną. Ponieważ jest tak, że jak sąd będzie rozsądzał o tym i będzie o tym orzekał, to będzie badał sytuację na dzień dzisiejszy. Więc jak ja zabiorę to dziecko i dziecko będzie mieszkać ze mną, to sąd uzna, dobra, to jest stałe miejsce zamieszkania dziecka. Nie zawsze tak jest, ostrzegam. Jeżeli państwo macie taki pomysł na swoją strategię procesową, to może się to skończyć zupełnie odwrotnie. Dlatego, że sytuacja dziecka musi być stabilna i takie akcje pod tytułem odebrałem z przedszkola, z wycieczki szybciej przed mamą, zdążyłem. No to, co rodzice wyprawiają i jaki wyścig robią czasami po to, żeby być 5 minut wcześniej albo godzinę wcześniej zabrać, żeby już tata realizując kontakty albo mama realizując kontakty nie mogła go zrealizować, to można o tym książki pisać. Kiedy się jeszcze często takie historie zdarzają? Mamy niestety sytuację taką, że wyjeżdżamy za chlebem, za granicę, tak? Układamy sobie życie, albo na przykład miłość nie zna granic, tak? Ktoś się zakochuje w osobie, która mieszka za granicą. I zdarzały się takie sytuacje, gdzie mama lub tata zabiera dziecko, wywozi za granicę i tam rejestruje, że tak powiem, zgłasza, że to dziecko będzie mieszkać z nią tam, będzie tam brała zasiłki na to dziecko, czy będzie brał świadczenia w takim państwie, w którym będzie układać sobie życie. I to już jest po pierwsze uprowadzenie w rozumieniu konwencji haskiej, czyli takiego dokumentu, który pomaga sprowadzać dzieci do kraju ojczystego, a dwa, to jest również naruszenie władzy rodzicielskiej. Więc jeżeli sytuacja wygląda w ten sposób, że rodzic, który urządza się za granicą, uważa, No obiektywnie pewnie tak jest, że ekonomicznie będzie temu dziecku tam lepiej, wygodniej, będzie lepszy standard. To dalej nie znaczy, że zgodne z dobrem dziecka to będzie i wywozi takie dziecko za granicę, to ja jako mama na przykład, która tu zostaje, czy jako ojciec, który tutaj zostaje, mam prawo to dziecko ściągnąć, kolokwialnie mówić, czyli sprowadzić przy pomocy organów centralnych państwa do kraju tego macierzystego, czyli do Polski.
No właśnie, bo chciałam też o to zapytać, jak ten drugi rodzic powinien się zachować w takiej sytuacji, kiedy, no czysto hipotetycznie, dziecko wyjeżdża z drugim rodzicem na wakacje, tatuś lub mamusia ma dziecko odstawić za 2 tygodnie, mijają 2 tygodnie i ślad zanika.
Natychmiast reagować. Przede wszystkim, jeżeli jest taka sytuacja, że nie ma kontaktów, o tych kontaktach rozmawialiśmy wcześniej na poprzednim spotkaniu, że musimy wiedzieć, gdzie to dziecko wyjeżdża.
Mhm.
Jeżeli nie mamy kontaktu, nie wiemy, gdzie jest, zgłaszamy na policję natychmiast. Są takie procedury Child Alert, które też powodują, że dzieci szukamy natychmiast, bo różnie się może zdarzyć, tak? Te sytuacje bywają też takie ekstremalne, gdzie na przykład drugi rodzic pod wpływem środków odurzających popełnia jakieś czyny, że tak powiem, które mogą być przestępstwem, które wyjeżdża z tymi dziećmi, które może się zdarzyć naprawdę wszystko. Pierwsze co policja, jeżeli my wiemy na przykład, że wyjechał powiedzmy do Hiszpanii, do Francji, do Austrii, gdziekolwiek, zgłaszamy natychmiast na policję, zgłaszamy do sądu rodzinnego, ale przede wszystkim zgłaszamy do organu centralnego zajmującego się sprowadzaniem dzieci z zagranicy. To jest specjalny departament przy Ministerstwie Sprawiedliwości, który zajmuje się obsługą, tak kolokwialnie mówiąc, konwencji haskiej. Jak to się odbywa? Odbywa się to w ten sposób, że my zgłaszamy do organu centralnego zawiadomienie o tym, że mamy przypuszczenie, że nasze dziecko wyjechało z tatą do Wielkiej Brytanii, do Francji, gdziekolwiek na terenie, że tak powiem, Europy. I wówczas jest sytuacja taka, że ten organ zawiadamia organ centralny w państwie, który jest członkiem i współpracuje na podstawie konwencji haskiej i sprowadzamy to dziecko, to się po prostu zarządza powrót dziecka do kraju. I wtedy, jeżeli dziecko wraca do kraju, to tym się zajmuje już sąd rodzinny, a mianowicie restrykcje, które rodzic uprowadzający dziecko otrzyma tutaj, mogą być do tego stopnia radykalne, że nawet zakaz zbliżania i kontaktów z takim dzieckiem.
Mhm.
Także nie polecam, bo słuchajcie, to jest wywrócenie dziecku świata do góry nogami.
Więc to są te konsekwencje. No tak, o tych psychicznych aspektach to też moglibyśmy osobną rozmowę zrobić. Ale chcę jeszcze panią zapytać, jak policja i inne instytucje się zachowują w tego typu zgłoszeniach? Zawsze chcą interweniować, czy mieszać się w sprawy między rodzicami, czy raczej traktują to jako czasem, nie wiem, konflikt rodzinny i mówią, no dobra, niech sobie sami załatwią sprawę między sobą.
W przypadku tych historii dotyczących dzieci uważam, że wrażliwość jest dużo większa niż jeżeli przychodzimy i mówimy o tym, że jest przemoc w rodzinie i pierwsze pytanie w stosunku do żony na przykład czy męża i pierwsze pytanie jest, czy rozwód się toczy, tak? Bo to wiadomo, że może być zbieżność, że tak powiem, czasowa z tymi historiami. Natomiast w przypadku dzieci w mojej ocenie, z mojego doświadczenia wynika, ta wrażliwość jest dużo większa, szczególnie jak są takie ekstremalne historie, że nie ma żadnego kontaktu, tak? Także tutaj w przypadku dzieci nie jest tak źle. Oczywiście, pierwsze co robimy, jeżeli jesteśmy w rozstaniu, to musimy, słuchajcie, usankcjonować kwestię, gdzie dziecko powinno mieć miejsce stałego pobytu, więc natychmiast wniosek o zabezpieczenie miejsca pobytu przy tym rodzicu, z którym dziecko mieszka. I to rozwiązuje wiele historii, bo my wówczas mamy również dla policji informację, to tu powinno być stałe miejsce zamieszkania dziecka. W związku z tym proszę to dziecko tutaj odwieźć, przywieźć, tutaj powinno ono mieszkać.
Mhm. A tak się zdarza i tak się faktycznie dzieje? Czy już w momencie, kiedy dochodzi do tego porwania i to dziecko na przykład dłuższy czas spędza z tym rodzicem, czyli zamiast tych 2 tygodni wakacji przebywa tam już miesiąc, po miesiącu na przykład zostanie znalezione? I co w takiej sytuacji?
Więc musimy, słuchajcie, no to jest to, o czym mówiłam na początku, tak? Czasami na początku jest ta rozgrywka, ja przytrzymam dziecko i na dzień rozstrzygania przez sąd ono będzie ze mną, w związku z tym to będzie ten moment, że to mnie zostanie to dziecko przyznane.
No właśnie, właśnie. Mhm. Dokładnie o to pytam.
I tak i nie. To nie jest wcale takie proste i oczywiste i zero-jedynkowe. Wszystko zależy od tego, jak dotychczas wyglądało to wychowanie dziecka, opieka nad dzieckiem, kto był rodzicem wiodącym. I tu zaczniemy całą, że tak powiem, historię dowodową i przekonywania sądu, w którą stronę to może pójść. Nie zawsze jest takie radykalne zabranie dziecka pozytywnie rozpatrywane przez sąd. Wręcz jest.
Czy to nie jest też tak, że automatycznie dziecko wraca do tego drugiego rodzica?
Automatu nie ma, natomiast musimy oczywiście zadbać o to jako rodzic, ten, który wychowywał dziecko i chce w przyszłości również wychowywać, o to, żeby to miejsce pobytu zabezpieczyć od razu na początku postępowania, szczególnie jeżeli spodziewamy się po drugim rodzicu tego, że mogą się takie historie na przykład na podstawie danych <laughs> historycznych zdarzać, że nie zawsze zgodnie z prawem, że nie zawsze zgodnie z dobrem dziecka, że to ma być rozgrywka siłowa i jakiś konflikt pomiędzy rodzicami, ale czasami, i jeszcze tutaj tylko dodam, że te historie są nie przyczyną, a skutkiem tego, jak się rodzice traktują w tym rozstaniu i jak sobie, że tak powiem, dozują możliwość przebywania z dzieckiem, traktując je jako tą monetę przetargową.
Zdarzać. Mhm.
Także ostrzegam i naprawdę polecam spojrzeć na dobro dziecka w takiej szerszej perspektywy. Nie tego, że będzie mu się bogato żyło, czy lepiej i tak dalej, tylko bezpiecznie w kontakcie z obydwojgiem rodziców.
Czyli jednak jak się rozstawać, to lepiej w dość dobrej atmosferze, na tyle, na ile można ją zachować, niż kłócąc się i konfliktując do granic możliwości.
Tylko i wyłącznie uważam, że nie ma większej klasy i dojrzałości rodziców, jak to, że potrafią się po prostu dogadać w takich rzeczach. A wakacje są dla nas ogromnym sprawdzianem, bo cała procedura teraz trwa, jesteśmy na bieżąco, telefony odbieram codziennie, że nie tak jest zrozumiane postanowienie sądu, że nie wtedy chciał odebrać, a on myślał, że trzeba tam, a jak ona chce odebrać, to ma jechać 300 kilometrów, bo on nie przywiezie, bo nie. I tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę skupmy się na tych dzieciach, bo to jest dla nich najważniejsze. To jest taki piękny okres, wakacje, chill, po prostu chill.
No i bierzmy też pod uwagę zdanie dzieci, bo czasem rodzicom się wydaje, że to ich zdanie jest najważniejsze, a nie dziecka i kompletnie go nie uwzględniają.
Oczywiście.
Mecenas Anita Swacha była razem z nami. Pani mecenas, jak zwykle pięknie dziękujemy.
Dziękuję ślicznie i miłych wakacji Państwu życzę.
My Państwu również, choć niektórzy już po wakacjach, przynajmniej częściowo.
Ale za tydzień się widzimy.
Oczywiście. <laughs>